Żywoty świętych pańskich na każdy dzień roku. Zapisz się do nauk katolickich i otrzymuj żywoty świętych każdego dnia. Link do zapisu w opisie filmu. 15 lipca. Żywot błogosławionego Szymona z Lipnicy. Żył około roku pańskiego 1480. Ojczyzną błogosławionego Szymona jest Lipnica, miasteczko położone przy paśmie gór Karpackich, o 10 mil od Krakowa, niedaleko Bochni. W tym miasteczku mieszkali ubodzy jego rodzice i on też tam przyszedł na świat, około roku 1420. Dobre nauki, a lepsze jeszcze przykłady cnotliwego życia, jakie słyszał i widział w domu rodzicielskim, zachęciły Szymona do dobrego postępowania w dziecinnych jeszcze latach. Uczył się też pilnie i postępował w naukach, a rodzice widząc to, wysłali go na dalsze kształcenie do Krakowa. Akademia Krakowska przygotowywała uczonych i świętych. Nauczycielami lub współuczniami błogosławionego Szymona byli święty Jan Kanty, błogosławiony Jan z Dukli, błogosławiony Władysław z Gielniowa, wielebny Michał Giedroyć i wielu innych. Przy pracy i pomocy tak światłych mężów, wkrótce tak postąpił w naukach, iż został zaliczonym w poczet profesorów, podobne postępy uczynił w cnotach chrześcijańskich. Stąd nic dziwnego, że kiedy Jan Kapistran począł miewać kazania na rynku krakowskim, zastał tam już jego i wiele innych serc dobrze do służby Bożej przygotowanych. Bardzo wielu z profesorów i uczniów Akademii, zagrzani gorącymi słowy tego świętego kaznodziei, porzuciło szeroką drogę światową i przyjęli jarzmo Chrystusowe przez wstąpienie do zakonu. Błogosławiony Szymon również był jednym z nich, oblókł gruby habit świętego Franciszka w klasztorze ojców Bernardynów w Krakowie na Stradomiu, a zerwawszy ze światem, wydał walkę ciału swemu i szatanowi głównie przez modlitwę i umartwienie. Wierny nabożeństwu do Matki Boskiej, które przyniósł jeszcze ze świata, miał zwyczaj codziennie odmawiać jej pacierze, zwane officium parvum i koronkę. Wigilię jej uroczystości i 40 dni przed jej wniebowzięciem suszył, a w dniach jej czci poświęconych zamieniał zwykłą włosienicę, którą nosił, na ostrzejszą. Często też w objawieniach pokazywała mu się Boga Rodzica, niebieską pociechą serce jego napełniając. Dla ćwiczenia się w pokorze upraszał sobie zawsze, aby mu najniższe w klasztorze posługi przeznaczano. Kloaki przeważnie on sam czyścił, a ponieważ zmysł powonienia miał nadzwyczaj czuły, przeto naumyślnie wchodził aż na dno, aby się w tem umartwiać. Gdy z posłuszeństwa przychodziło mu sprawować urząd przełożonego, poczytywał to za jeden z najcięższych przez Boga dopuszczonych krzyżów za grzechy swoje i wzdychał za chwilą, gdzie od tego bywał uwolniony. Prócz zwykłych zakonnych postów zachowywał często jeszcze inne, krwawe dyscypliny odbywał kilka razy w tygodniu, które trwały tak długo, ile mu czasu potrzeba było na odmówienie 7 psalmów pokutnych. Nadto przepasywał się zawsze na gołym ciele kolczastym, żelaznym paskiem.
Gdy go bracia zakonni upominali, iż zbyt surowo z ciałem swojem postępując, nie daje mu odpoczynku, zwykł odpowiadać wskazując na grób, tu ono dosyć odpocznie, teraz zaś niech zarabia na nagrody niebieskie. Obdarzony znakomitą wymową, pracował wiele na kazalnicy i mnóstwo dusz Panu Bogu pozyskał. Sława jego jako wielkiego kaznodziei i świętego zakonnika pobudziła zazdrosnych przeciw niemu. Oskarżyli go oni przed władzą diecezjalną, jakoby w Kościele Bożym nowości zaprowadzał. Miał bowiem zwyczaj po każdym kazaniu polecać ludowi trzykrotne wezwanie imienia Jezus. Z tego powodu wezwano go do władzy w celu wytłumaczenia się. Szymon na swą obronę tak odpowiedział, wszakże apostoł Paweł imię to roznosić kazał pomiędzy narody, króle i syny izraelskie. Jan Ewangelista więcej niż 200 razy wymienił je w swojej Ewangelii, a święty Bernard napisał, suchym będzie pokarm dla duszy, jeśli tem imieniem nie będzie okraszony. W końcu wreszcie w Piśmie Świętym stoi, że każdy, który by wzywał imienia Pańskiego, zbawion będzie. Księga Joela, rozdział 2, wers 32. Słów te kilka dostatecznymi były na jego obronę, po czym Szymon odszedł z pochwałą od władzy za gorliwość swoją o sławę imienia Jezus, modląc się gorąco za tych, którzy w zawiści ku niemu zaszkodzić mu chcieli. Dla większego przejęcia się miłością męki Pana Jezusa, odprawił podróż wraz z jednym towarzyszem do Ziemi Świętej, bez żadnych zgoła zasobów pieniężnych, zdając się jedynie na opatrzność Pana Boga. Najprzód zwiedził progi apostolskie, to jest Rzym, gdzie otrzymał błogosławieństwo papieskie. Następnie po wielu niebezpiecznych przejściach stanął szczęśliwie w Jerozolimie, gdzie skrapiał łzami i okrywał gorącymi pocałunkami miejsca, które Zbawiciel nasz stopami swemi i przenajświętszą krwią swoją naznaczył. Po powrocie do Krakowa rozgrzany jeszcze bardziej miłością Bożą, z Bogiem tylko w swej celi zakonnej przestawał, chyba że potrzeba bliźniego wymagała jego usługi. Za jego czasów nawiedził Pan Bóg kraj nasz, a mianowicie Kraków, ciężkiem morowem powietrzem, pospolicie dżumą zwanem. Gdy wszyscy nad tą klęską boleli, Szymon widząc jak ona pobudzała ludzi do skruchy i pokuty, nazywał ją jubileuszem wybranych, którego w końcu i sam dostąpił. Gdy bowiem wśród powszechnego popłochu uciekających z miasta przed morem, nawet niektórzy pasterze trzody swojej odstąpili, Szymon podwajając gorliwość, dzień i noc obsługiwał zapowietrzonych, udzielając im ostatnie sakramenta i doglądając ich, a szczególnie biedniejszych, gdy wszelkiego dozoru pozbawieni byli. Wśród takowych usług, w czasie kazania w oktawę nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, będąc na ambonie, uczuł na lewej łopatce zbierający się wrzód morowy. Pomimo tego, dopóki mógł chodzić, służył umierającym. Na koniec musiał się i sam położyć, a szóstego dnia choroby opatrzony świętymi sakramentami, zasnął w Panu, odmawiając następującą modlitwę: Przyjdź, o słodki Zbawicielu, wywiedź moją duszę z więzów ciała, a zaprowadź ją na niebieskie gody. Pragnę rozstać się ze światem, a połączyć się z Tobą, o Chryste Jezu. Umarł dnia 18 lipca roku pańskiego 1482.
W lat zaś blisko 200 od jego śmierci, po wyprowadzeniu sprawy o cudach dokonanych przy jego grobie i za jego przyczyną, papież Aleksander VIII cześć publiczną oddawać mu dozwolił. Święte relikwie ciała jego znajdują się w kościele ojców Bernardynów w Krakowie na Stradomiu. Nauka moralna. Święci pańscy unikali świata i ludzi, jak tylko mogli. Bo milsze im było słodkie towarzystwo Pana Jezusa i Najświętszej Panny od wszystkich przyjemności i rozrywek światowych. Ale gdy bliźni potrzebował ich doczesnej lub duchownej pomocy, porzucali modlitwę, lubo nie bez wielkiej ofiary, aby swą gorącą miłość ku Bogu okazać w czynnej miłości bliźniego. Ta też jest różnica między prawdziwą a udaną pobożnością. Prawdziwa pobożność zawsze i wszędzie szuka Boga i chwały Jego, fałszywa zaś pobożność najczęściej szuka siebie i swojej wygody, swojej próżności, swojego spokoju, swego zadowolenia. Błogosławione też były czasy, gdzie po jednym kazaniu dusze wybrane opuszczały niebezpieczne światowe manowce, a poświęcały się w zakonie Panu Bogu na służbę, i w których, jak to widziałeś z żywotu dopiero przeczytanego, tak wielu świętych współcześnie krainę naszą zdobiło. Gdy w tak różnych pod tym względem żyjemy czasach, módlmy się gorąco, aby Pan Bóg wskrzesić raczył lepsze. Modlitwa. Wszechmogący wieczny Boże, któryś błogosławionego Szymona, wyznawcę Twojego, szczególnymi łaskami w głoszeniu Ewangelii obdarzyć raczył, spraw miłościwie, abyśmy karmiąc dusze nasze tąż nauką, którą on głosił, spełniali, co Tobie jest miłem i drogą sprawiedliwości do niebieskiej Ojczyzny szczęśliwie dojść mogli. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który z Bogiem Ojcem i z Duchem Świętym żyje i króluje w niebie i na ziemi, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zapisz się do nauk katolickich i otrzymuj żywoty świętych każdego dnia. Link do zapisu w opisie filmu. Podobał Ci się ten odcinek? Wpłać dobrowolną darowiznę i pomóż nam tworzyć kolejne. Subskrybuj nauki katolickie i otrzymuj powiadomienia. Bóg zapłać, niech Pan Bóg błogosławi.